Ciężka, żmudna, jak to się mówi, robota, bo wiadomo, że pracuję nad ruchliwością stawu. Nie jest to przyjemna robota, bo trochę to boli, ale daję jakoś sobie jakąś radę.
Byłeś na zgrupowaniu tym pierwszym z Koroną. Wiem, że dziękowałeś też za pomoc masażystom, którzy rzeczywiście bardzo ci tam pomagali.
No na pewno są tego widać efekty, bo już mogę, jak to się mówi, stąpać na tą chorą nogę i no co, no nic, no, mogę tylko dziękować za fachową, jak to się mówi, opiekę.
Jedziesz też na drugie zgrupowanie do Warki?
Jadę, jadę, bo później muszę wykonać jeszcze taką solidną robotę nad tym stawem, jak to się mówi, i wyciągam śruby ósmego lipca.
Czyli kolejny taki zabieg ósmego lipca.
No to już jest taki bardziej zabieg kosmetyczny, także ja już będę miał dwie śruby mniej w nodze, także będę <laughs> szczęśliwy.
A powiedz mi, kiedy, jak będzie dalsza rehabilitacja przebiegała, kiedy ewentualnie powrót do na początku lekkich treningów?
Ojej, tego nie wiem, aż tak daleko nie sięgam, jak to się mówi, do przodu, bo zobaczymy, co będzie po obozie w Warce, później po tym wyciągnięciu śrub, no i zobaczymy. Stąpam, jak to się mówi, z dnia na dzień mocno po ziemi i, i skupiam się na ciężkiej robocie.
Jak oceniasz chłopaków, którzy tam grali w tych sparingach, bo powoli udaje się kompletować ten zespół.
Powiem tak, no oglądałem tylko jeden sparring, bo tak to większość czasu spędzałem w hotelu na, pomiędzy treningami na tej rehabilitacji. A znowu nie wychodziłem za bardzo z hotelu, bo jak było za gorąco, to noga mi puchnie i unikałem, jak to się mówi, trochę słońca. Także zobaczymy teraz, będę miał więcej okazji chyba na oglądanie sparingu, także dopiero później jakieś oceny.